Dziękuję. Proszę Państwa, teraz jest projekt planu pracy Komisji Budżetu Samorządu Rozwoju Społeczno-Gospodarczego.
Jeśli można, Panie Przewodniczący, ponieważ jakby to była plan pracy komisji, którą ja przewodniczący teoretycznie, w związku z tym pozwoliliśmy sobie tutaj przygotować taki wzorcowy materiał.
Proszę bardzo.
Oczywiście on w punktach, gdzie jest bezwzględnie wymagalność kontroli czy powiedzmy opiniowania, to tu się tego nie da wyrzucić, jak dotyczy budżetu czy innych rzeczy. Natomiast Państwo macie swobodę decydowania, co w którym punkcie, co dołożyć, czym się mamy zajmować. Tutaj ja nad niczym się nie będę upierał, macie pełną swobodę zmian tego programu. Proszę bardzo.
Proszę bardzo, kto chciał zabrać głos? Czy jakieś propozycje wprowadzenia coś nowego do tego planu pracy tej komisji? Niejasności, zapytania nie ma. Daję pod głosowanie. Projekt plan pracy, projekt ustawy Rady Gminy na plan, zatwierdzenie planu pracy budżetu samorządu rozwoju społeczno-gospodarczego, przestrzegania prawa i porządku publicznego na 2013 rok. Kto jest za przyjęciem?
Jednogłośnie.
Dziękuję. Drugi plan pracy to dotyczy mojej osoby, bo ja jestem przewodniczącym, no też tyle, czy Państwu się coś nasuwa, bo tutaj mam, proszę Państwa, daliśmy taki punkt czwarty, czy tu może Państwu coś, bo ja bym ogólnie to tak, zorganizowanie spotkania z dyrektorem Gminnego Ośrodka Kultury oraz ze wskazanymi przez Komisję dyrektorami placówek oświatowych. Bo nie chciałem tutaj wymieniać szkół czy przedszkoli osobno, bo jesteśmy w kontakcie stałym i mi się wydaje, że tutaj jeżeli Państwu się coś nasunie albo jest potrzeba z którymś z dyrektorów się spotkać, to wtedy dajecie, stawiacie Państwo jako członkowie komisji wniosek i ja organizuję spotkanie. Tak ile razy było z Polimetem czy coś. Ja to tak rozumiem. Czy Państwu się to jeszcze nasunęło tutaj w tym planie pracy, w projekcie planu pracy naszej komisji?
Ale panie przewodniczący, jeśli można, czy nie należałoby skonkretyzować celu, w jakim mamy się spotkać?
Proszę. Proszę.
Czy mamy się spotkać po to, żeby się napić kawy, czy zająć się jakimiś sprawami?
No wiadomo, że jakie problemy są. To jak spotkaliśmy się z dyrektorami przecież teraz w tym roku, prawda, chyba przedszkoli, z prezesami LKS-ów, to ja wtedy przy zawiadomieniu piszę, co mają, jakie materiały przygotować.
Czy powiedzmy,
No to chyba nie zarzuci pan, żeśmy się wtedy mieli te spotkania, żeśmy kawę pili, prawda?
no nie, no bo tu z tego nie wynika, prawda, w jakim celu się mamy spotkać, nie?
No to wiadomo, że... No to proszę dołożyć, to będzie po prostu dołożenie do tego punktu jakiegoś...
Więc czy w zakresie tematycznym, który zostanie sprecyzowany w momencie organizowania spotkania, czy przed spotkaniem, prawda?
No albo coś takiego, jak najbardziej. Jakie mają, bo mogą też, nie, mogą, no na pewno, bo jak, <clears throat> przepraszam, w którejś szkole czy placówce oświatowej wyskoczy jakiś problem. No i zwracają się do nas, prawda? To proszę sprecyzować z tą poprawką. Dam pod głosowanie. Chodzi panu o ten czwarty punkt, co ja przeczytałem, tak?
Chodzi mi o ten czwarty punkt.
To proszę sprecyzować, żeby to można zaprotokołować.
No to z dyrektorem placówek oświatowych kultury. Nie wiem, jak uważa.
Ja bym to określił w ten sposób, że zorganizowanie spotkania z dyrektorem Gminnego Ośrodka Kultury oraz wskazanymi przez komisję dyrektorami placówek oświatowych w zakresie odnoszącym się do realizowania zadań stojących przed jednostką oraz występujących problemów.
No właśnie. Proszę to zaprotokołować. Ale może wcześniej wyniknąć taki temat, że będzie miał dyrektor danej placówki wcześniej problem. My o tym nie wiemy.
Nie wiemy, prawda?
Nie musimy wiedzieć. Dziękuję. Zaprotokolowano tak? Dziękuję. Czy jeszcze Pani jakaś uwaga? Proszę Pani Radna.
Ja tutaj proponuję, proszę Państwa, ponieważ instytucje kultury są dwie na terenie gminy i prosiłabym tutaj, żeby jednak komisja wysłuchała również drugiego dyrektora instytucji kultury, czyli dyrektora biblioteki, ponieważ w zakresie działania kultury myślę, że obydwie jednostki mają dużo do powiedzenia.
To widzi Pani to w tym czwartym punkcie? Można tylko w jednym ująć.
Oczywiście Gminnego Ośrodka Kultury oraz dyrektora biblioteki gminnej.
Taki
Gminnej Biblioteki
Tak,
i rozszerzenie dalsze
Publicznej.
dokładnie.
tego punktu, co zaproponował pan radny Kocemba. Dobrze? Czy jeszcze jakieś uwagi są, proszę Państwa? Daję pod głosowanie projekt planu pracy Komisji Kultury i Oświaty z wniesionymi przez Panią Radną i Pana Radnego drobnymi poprawkami w punkcie czwartym. Kto jest za przyjęciem? Dziękuję bardzo.